Dzień dobry, panie Kazimierzu.
Moje uszanowanie, widzisz, co się robi? Kombajn naprawi, no.
Zimą?
Koło czas, no słuchaj, jak wentel poszedł, no to co zrobi? Maszynka poszła, no nie może na kapciu stać.
No nie może.
No nie może, trzeba zrobić, dopóki jest możliwość, dopóki jest możliwość robienia i ciepło, trzeba to zrobić. No. Nie ma, nie ma tam takiej innej opcji, tak. O! Tylko tu jest ciężko jest, bo wiesz. O!
No kluczem płaskim.
A no właśnie, bo nie mam na razie takiego, no to co zrobisz, no. Tamten, żeby był klucz, on ma, jakby go przyniósł. No ale jakoś tym odkręcę, wiesz.
Mhm.
No, może dłużej, może trudniej, ale... Ale co? Szpadel jeszcze musisz przynieść, żebym ja podkopał to koło, już nie będę lewarował, tylko go trochę troszeczkę podkopał, żeby go zesunąć, zdjąć i zamostkować cały ten, zablokować. Wiesz, żeby ten utrzymał się.
Zobacz, mam klucze, masz.
Masz szpadel czy nie?
No idę po szpadel, tylko klucze masz najpierw.
Ja bym tej, tej ostatniej jeszcze nie odkręcał.
No dobra, to tylko jedną śrubę tylko zostało. Co?
Może jeszcze jej nie odkręcajmy.
Co?
Ostatniej śruby.
No ale muszę odkręcić, bo na piaście trzyma.
No, żebym nam nie spadł.
Nie ma, nie spadnie.
Na czym on tam jest postawiony? No, na takim lichym le lewareczku?
No a co? A co zrobię?
Lepiej nie. Zostawi pan jedną nakrętkę.
No ale tam zostawię, nie zostawię. Na planszy jest. Piłem motorówkę i trzeba podłożyć. Tu. Czekaj, pokaż mi tutaj, jak tutaj. Kurwa zostało? Ale na... Dobra. Nie, czy będzie?
Dąb.
Co?
To jest dąb. Trochę można go podnieść. Lewarek jeszcze podniesie, czy już nic?
Nie podniesie. Musiał opuścić, najwyżej rozkręcić.
Już on jest krzywy, to trzeba go... Kurwa!
I tak by było lepiej, jakby podniósł teraz. Na klocka opuścić i wtedy jeszcze raz podnieść.
Tak, na klocku. Tylko tu na klocku.
A tu go zostawić na klocku, opuścić i podnieść jeszcze raz.
No. Bo lewarek wykręcić i...
Zaraz, zaraz, zapuść mnie tam, bo ja tutaj muszę deskę przynieść. Deskę wziąć. Trochę za mało ucięłem.
O, widzisz? I teraz ładnie bym tutaj deskę podłożył. Za krótko kurwa ucięłem. Grubą deskę. Źle wymierzyłem. No ale nic, jest jedną deskę.
To pla plasterek obciąć.
No, albo plasterek, ale co to pęknie?
No. Nie pęknie.
Co?
Nie pęknie może.
Może pęknąć. Ja mogę uciąć tak jak ty mówisz.
To gruby plaster będzie. Rocznik osiemdziesiąty siódmy z kabiną jakąś taką dostawioną.
Jeszcze?
Dobra, dobra.
Tu lewarek. Tak, żeby na klocek kopać, o.
Dobra.
No.
No, o, widzisz jak siada?
No wiadomo.
A, niestety.
Ten, tu deskę dasz na to.
Zaraz, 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 pomału. Pomału, pomału. Pomału, pomału. Chodź tutaj teraz. Nie wchódź pan tam, nie wchódź tam. Nie wchódź, daj Boże. Gdzie jesteś, kurwa?
Ja tu.
Chodź tutaj. Odkręcamy koło, od, odciągamy.
To.
Co?
Bij to.
Co?
Bij to, bo to ze skosem akurat jest.
Ja bym obciął nowy kołek.
Nie, to będzie dobre, bo to jest ze skosem.
Dobre tylko będzie.
A ileż to kołek taki obciął?
Tylko troszeczkę do góry go wziąć. Spróbować. Do góry. Jeszcze ja spróbuję go wziąć. Dyk, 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 dyk. Żeby weszło to. Koło gotowe. Jedziemy go zrobić, zwulgarizować, maszynkę założyć. Przyjedziemy, założymy miodzio. Niech czeka do żniw. A pozostałe inne rzeczy się nie robić, bo tu jest masa do roboty. Także niestety zrobimy, dopóki jest co można, zrobimy moment. Jutro będzie zrobione, pojutrze, no, no bo to jest kawał drogi jechać, no.
O, jest, jest.
No. I teraz ten kapelusz powinieneś założyć na tamten, wiesz, na wysyp zboża.
Tam jest.
Tam jest.
Jest? Aha, a to masz, a to,
Tylko tu są dwa, bo on ma dwie rury ma.
Stary.
a no to dobra, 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 dobra.
A nowy jest,
To tamten
No,
nowy jest założony.
pęk.
no widzisz, no.
Ten jest pęknięty, ja założę nowy.
O, dobrze zablokowany jest, jest, zabezpieczony jest, jak się stoi, koło zrobimy, założymy i możesz jechać kosić. Obyś miał co.
No.
<laughs>
To tamta góra?
Zobacz, co?
Co?
Tamta góra? Nie.
No tam ma, on tutaj masz wszystko, nie?
Ale to wszystko do korzenia. Nie, ja mam tu, tu i tam później.
Aha, i tam masz.
Tam jeszcze większe.
Ledwo żywa. One, one są napompowane, ale to nie pojedzie.
Nie, to ja nie,
No jak? Tu co ty?
To właśnie słońce robi z gumą.
ja nie jeżdżę z wózkiem nigdzie.
Tak słońce psuje gumę.
Tak, to tyle, no, to jest od nowości, to jest od nowości.
No nie przesadzaj.
I słońce, wiesz, przypali, murszleje.
Bizon Super Z zero pięćdziesiąt sześć przez pięć, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Tak jak wspominałem, numer maszyny pięć osiem trzy siedem osiem. Pierwszy znak jakości sto siedemdziesiąt kilopaskali. Cofania gardzieli jak widać nie ma, zdemontowane wszystko. Kabina jakaś taka, taka jakaś, jak widać jaka. Jakaś nietypowa. Jakaś samoróbka, czy co to jest? Trudno powiedzieć. Co to jest za wynalazek? Jakiś taki wynalazek. Pierwszy raz widzę coś takiego na Bizonie. Kombajn jest na kapciu. Niestety trzeba będzie zrobić koło. Nie ma wyjścia.
Trzeba się na tych sprzętach znać i trzeba wiedzieć, co zrobić, jak zrobić, co żeby uzupełnić, jak go kurwa zrobić i a nie, no zrobić to każdy potrafi, rozebrać, rozebierę, kurwa tego. A to trzeba kurwa i wyważyć, i tego, wyregulować tego.
Nie, ale kapitalki. Kapitalki robią.
Tak ten wibrata tam, o ten napina, ten ee, przyspieszacz. Trzeba wszystkie te miski wymieniać, te co z boku są. On chodzi tak, o, widzisz, chodzi się oberwie ze śrubów, że tego, to się mało kosisz, no to jest fakt, to jest raz. A jak przyjdzie mu kurwa kosić trzydzieści hektarów, czterdzieści hektarów, dziennie kurwa zapierdala pięć hektarów, to pizdę dostaje. Nie wytrzymają kurwa po elementy. Mówię ci pod Bogiem, bo ja już na tym kurwa zęby zjadłem, ja już kurwa od małego kurwa się iść. Powa- mówię ci poważnie. Przy kombajnach to mam w jednym paluszku kurwa, w jednym oku kurwa. Ja nie muszę, jak się przesłucham, oho, już chuj dupa da jaś. Nie muszę kurwa mać tam więcej się przyglądać kurwa. Posłucham, już, już wiem. Tak samo i te pasy, te o, zbożowy czy ten, trzeba te płatki wymieniać, te gumy. Gumy, które są, bo już yy, opaski, dlatego że już po blachach jedzie, niektóre gumy po blachach jedzą, wiesz, rozumiesz.
Łopatki.
Zaraz się dziury porobi, czy tam kto wie, czy tam jeszcze nie ma.
Nie wytrze, no.
No, wytrze, wytrze, trzeba gumy wymieniać. Nie, nie zauważyłem, co tam masz na, e, na nity, czy na śruby, ale przeważnie chyba na nity, bo te były. Także, no niestety,
Wszystko trzeba remontować, nie ma cudu.
to jest, nie ma co, wiesz.
To nie nowe, nie wyjechało z Płocka.
A no widzisz, to ci mówię, a jeszcze te zegary. Zegary muszą być, bo nie wiesz jak ustawić obroty, e, cepy, nie cepy, e, że chodzą, ale
Nie, on jak kosił, chodziły. Chodziły. Jak było koszone teraz już.
Ale tylko ob-, o-, obroty mocarnie chodzą.
zegary chodzą, no także tak jest. No.
No, ale coś tu jest, yy, nie wiem, czy tam, od tego włącznika. Włącznik był wymieniony i gdzieś tam zwarcie robi.
No
Tą
Może myszy gdzieś.
widzisz.
płytę byłem wyjęta, włożona i coś tam popierdoli. Bezpiecznik, tylko wymienisz, włożysz ten, zegary chodzą.
Aha, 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 tak?
Ale, a jak zapalisz, kurwa, zaraz wyjebie.
A, no bo zwarcie, już jest zwarcie, już coś jest nie.
Gdzieś tam może coś dotykaj.
Ale nie, to, to, to jest nie problem, z tym to jest nie problem.
To tam nie, to ja tu
To jest nie problem tutaj macie tu.
sąsiad elektryk, kurwa, no przyjdzie.
Aha, to elektryk ci zrobi światła, wszystko, wsio, wsio, wsio.
To on zimą nie przyjdzie teraz, bo za zimno.
No, no zimą nie, no teraz nie, no. Teraz myśmy też by nie przyjechali, żeby nie ta pogoda. A tak ładna pogoda, a że trochę też pada cieplutko, to jest i poglądnąć, zobaczyć jak, co, owo i tak No i dlategośmy przyjechali, no. No. Jedziemy, ma, panie majster. Jedziemy, bo to koło trzeba zrobić i tego, tego.